Kolejny Need for Speed na kanale i kolejne omówienie odsłony N F S z dwa tysiące piętnastego roku. Ja szczerze mówiąc, ogrywając tę grę, byłem na początku wciągnięty, bo przedstawienie fabuły przypominało mi to, co widziałem z Most Wanted z dwa tysiące piątego roku. Ale im dalej w las, tym gorzej. Zacznę od początku, bo fabuła na początku sugeruje, że będziemy mocno z kimś rywalizować, albo że będziemy mieli jakiś konkretny cel w tej grze, że twórcy pewnie dali tutaj jakąś marchewkę na kiju i lecimy z tematem, tak jak w przypadku Most Wanted. Ale później okazało się, że fabułka, mimo że fajnie nakręcona i wykonana, jeśli chodzi o sposób i podejście do tematu, to jednak sama treść oraz jej cel jest bez jakiegoś większego celu i znaczenia, bo wszyscy wokół nam tłumaczą oraz dzwonią na telefon, że musimy zwrócić uwagę tego i tego typa, bo musimy się z nim ścignąć, żeby mnie pochwalił, żeby mnie docenił i tak dalej. Na początku przez pierwsze godziny okej, spoko, mówię, może się rozkręci. A gdzie tam rozkręci się? Z każdym kolejnym wyścigiem oraz przerywnikiem filmowym było to coraz bardziej nudne i gadka o tym, że musimy zwrócić uwagę tego i tego typa. A już w ogóle na każdym kroku, jak widziałem imprezę, na której leje się energetyk zamiast wody i fajnych dupeczek, to było tylko gadanie o tym, że dobra robota i że lecimy dalej z tematem. Fakt, pojawia się tutaj na przykład Ken Block albo Akira Nakai i to jest naprawdę mega spoko. Fajnie było ich ujrzeć w tej produkcji, ale wydaje mi się, że nie wykorzystano ich w stu procentach, bo oni tak naprawdę byli tam po to, żeby napić się energola, powiedzieć, że jedziemy na kolejny wyścig i to w sumie wszystko. Szkoda, naprawdę szkoda, bo sam sposób nakręcenia tych ujęć był spoko i w ogóle podejście do tematu historii, tylko że brakuje tutaj jakiegoś konkretnego celu, na przykład, że mamy wygrać z kimś serię różnych wyścigów z jakimś wyraźnie napisanym antagonistą, z jakimś takim kozakiem, który w czasie wyścigu oszukuje, gra nieczysto, jest postrachem w mieście. Tutaj tego nie ma po prostu. Dobra, a teraz muzyka. O Jezu, kolejny N F S, który nie ma wyraźnej i dobrej, charakterystycznej muzyki. Kolejny raz było tylko może z dwa, trzy utwory, które pasują do tej gry, a reszta uważam, że do śmieci jak dla mnie. Grafika jest tutaj ok. Gra ma dziesięć lat prawie, więc nie oczekiwałem tutaj jakichś wodotrysków jak w Unboundzie czy w Payback. Auta wyglądają dobrze, ale podobał mi się ten deszcz, który pada na przykład na szybę. To wyglądało spoko. Więcej za bardzo nie można powiedzieć o grafice, bo nie ma tu nic specjalnego, nie ma też cyklu dnia i nocy. Jest wieczna noc tutaj, tak jak w Undergroundzie dwa chociażby. Jak dla mnie to dobrze, bo takie wyścigi uliczne bądź pościgi policji powinny się odbywać w nocy. O wiele lepiej to wygląda. Ja wiem, ktoś może powiedzieć, że jest wtedy zbyt ciemno i czasami nic nie widać, ale w Undergroundzie dwa to działało i w sumie działa i tutaj, bo ja nie narzekałem na to, że jest tu tylko noc, bo będę narzekał tu w tym filmie na inne rzeczy.
Policja w tej grze została wykonana zupełnie inaczej niż w Unboundzie oraz Payback. Ta policja za każdym razem wygląda zupełnie inaczej w każdej odsłonie. Policja działa w taki sposób, że jeżeli przekroczymy tutaj prędkość albo w coś uderzymy, to do pięciuset dolarów mandatu możemy spokojnie się zatrzymać i go opłacić. Wtedy pościg się kończy i możemy jechać dalej. Szczerze mówiąc, nigdy nie skorzystałem z tego, ponieważ policja jest tutaj tak słaba, że ja pierdolę. Jeżeli nawet przekroczymy te pięćset dolarów mandatu, to owszem, policja będzie nas dalej ścigać i kazać nam się zatrzymać, z tym, że wcale nie jest trudno od niej uciec. Jest tak samo prosto jak przed otrzymaniem mandatu w wysokości pięciuset dolarów. I nie ma sensu się tu zatrzymywać, ponieważ policja jest tu upierdliwa, ale też jest łatwa do zgubienia. Czy powinno tak być? I tak, i nie. Bo z jednej strony jest to realistyczne, że stuningowane auto o mocy na przykład pięciuset koni zostawi w tyle policyjny radiowóz, ale zaś z drugiej strony chciałoby się lekkie wyzwanie, z tym, że tu też jest problem, ponieważ nie ma tu notowań. Więc ganianie się z policją jest potrzebne tutaj tylko do wykonania kilku misji i to w zasadzie wszystko. Prowadzenie pojazdów w tej odsłonie jest prawie takie samo jak w Payback i widać, że jest to ten sam model jazdy oraz fizyki. Uderzenie z dużą prędkością w jakąś betonową barierkę powoduje włączenie się filmiku, jak auto się rozwala i kozłuje. Jeżeli ktoś jest ciekawy błędów i glitchy, czy też optymalizacji, to powiem tak, że jest z tym ok, oprócz jednej rzeczy, z którą miałem problem. Mianowicie podczas wyścigu z Magnusem, w którym to musimy wygrać z nim w sprincie, w jednym konkretnym momencie na trasie gra spada do jednego, dwóch F P S ów na sekundę, po czym dzieje się coś z obrazem i wywala do pulpitu. Pojechałem drugi raz i znów w tym samym miejscu się to stało. Już wiedziałem, że nie był to przypadek i że to występuje dokładnie w jednym konkretnym miejscu na trasie. Musiałem zaczerpnąć informacji z sieci, bo sam bym nie wpadł na tak absurdalne rozwiązanie tego problemu. Wiecie, co powodowało te crashowanie się gry do pulpitu? Wyłączona opcja rozmycia w ruchu. Myślałem, że to żart, ale gdy włączyłem rozmycie, to normalnie udało się już przejechać całą trasę i już był spokój do końca gry. Także taki szczegół, ale myślę, że warto było powiedzieć o nim, gdyż może ktoś miał podobny problem. Glitche albo jakieś bugi się zdarzały, ale szczerze mówiąc nie zapamiętałem nic konkretnego, co by mi utrudniało granie. Być może teraz podczas oglądania tego filmu widzicie coś ciekawego, co udało mi się wygrzebać z nagrań, ale wątpię. Mapa w tej grze sprawiała u mnie wrażenie takiej kompletnej i kompaktowej. Jest ona mała i nie jest to wielkość mapy chociażby z Payback, ale taka wielkość mapy była naprawdę odpowiednia. Samo miasto ma kilka charakterystycznych miejscówek i mimo że gra toczy się tu głównie w nocy, bo nie ma cyklu dnia i nocy, to nie narzekałem na różnorodność, jeśli chodzi o tory czy też sprinty. Co prawda do robienia wyścigów fabularnych używałem głównie szybkiej podróży i nie jeździłem po mieście zbyt dużo, ale dobrze, że w tej grze jest taka opcja, bo w Unboundzie przez brak szybkiej podróży miało się poczucie tego, że gra wysysa mój czas zbyt bardzo. Innymi słowy, palenie czasu w odsłonie z dwa tysiące piętnastego roku jest lepiej wykonane.
Muszę się przyczepić do tuningowania w jednym aspekcie, bo to, że tutaj sobie normalnie za dolara kupujemy ulepszenia i podnosimy osiągi pojazdu, to jest dobrze, wszystko jest tutaj jakby na miejscu, prócz jednej rzeczy, że jakbym chciał dołożyć sobie jakiś zderzak nowy albo światła do jakiegoś auta, to nie miałem części do tego. I zastanawiałem się czemu. Przecież postęp w fabule już jest dosyć daleko popchnięty, a ja nie mam tego odblokowanego. Okazuje się, że musiałem sobie robić jakieś tam codzienne wyzwania, czy robienie jakichś randomowych wyścigów, co mi szczerze mówiąc nie pasowało. Powinno być tak jak w starych N F S-ach, że jak chcesz mieć inny zderzak albo spoiler, to odblokowuje się on wraz z postępem w fabule i jedynie trzeba za taką część zapłacić. I po problemie. Natomiast w tej odsłonie gra wymusza na tobie jeżdżenie po losowych wyścigach. To było do dupy, bo chciałem się tym tuningiem dłużej pobawić, ale ostatecznie mało z tego skorzystałem właśnie przez takie rozwiązanie tego tematu. Wymaganie E A od gracza, by był połączony z internetem, to jest beka. Czasami dwa razy mi wywaliło grę podczas wyścigu. I może to nie dużo, ale pod koniec gry był jeden wyścig, który był długi i to bardzo, i gra stwierdziła sobie wtedy, że wywali mnie pod koniec wyścigu. Mega się zdenerwowałem wtedy. Co to w ogóle jest za wymysł, żeby być non-stop wpiętym do neta, żeby grać w grę single player? Naprawdę nie rozumiem tego, nie kminię. Co do samych aut, to jest ich całkiem dużo, ale tak jak mówiłem, tuningowanie jest tu fajne, ale musisz latać i robić jakieś wyzwania i odblokowywać dla aut części, żeby je upiększyć. I tak oto wygląda N F S z dwa tysiące piętnastego roku. Gdyby ktoś chciał w to zagrać na padzie od P S A cztery, to ja miałem ponownie problem z podłączeniem i nie działało mi. I musiałem znów grać na strzałkach, co jest mega niewygodne, bo pad nadaje się do tego typu gier idealnie. Czy poleciłbym tego N F S-a? Myślę, że tak. Gra na około piętnaście godzinek, całkiem spoko czas. Obecnie gdy to ogrywam, cena tej gry na Steamie to uwaga osiemnaście złotych, edycja deluxe, ponieważ jest przecena. Za takie drobne pieniążki warto to kupić, bo prawie jak za darmo. Normalnie ta gra na Steamie kosztuje sto dwadzieścia złotych, co też może nie jest najgorszą ceną, ale to jest gra dziewięcioletnia i trzeba mieć to na uwadze, że nie każdemu będzie pasować sam gameplay, fabuła czy też muzyka. No i fajnie, że gra nie ma wyboru poziomu trudności, tylko trudność jest już z góry ustalona przez deweloperów, bo szukając zmiany poziomu trudności w opcjach po prostu tego nie znalazłem, także też to warto odnotować. I to wszystko w tym filmie. Jeżeli film Ci się spodobał, będzie mi miło, jak zostawisz like oraz suba na kanale. Zapraszam też na inne moje filmy. No i na razie do następnego filmu. Cześć!